Widzowie, jeżeli myślicie, że to takie małe kamyczki tylko tu leżą, nie? To jest ta zastygnięta lawa. To się grubo mylicie. To są ogromne głazy. Co najmniej 2,5 metra wysokie. Zobaczcie tam. Tutaj w ogóle nie można przejść. Tam. Z drugiej strony tak samo. Zobaczcie, jakie formacje. Coś pięknego. Dzień dobry widzowie, 10 marca. Od wczoraj jestem na południu wyspy Lanzarote, na Playa Blanca. Zobaczcie, jaka pogoda. Jest godzina 7 rano. Wyjeżdżam stąd, moi drodzy. Zbyt dużo do pokazania tu nie ma. Jest parę piaszczystych plaż. Ale tak, poza tym to sami turyści, spacerowicze i tak dalej. Tam jest jeden port. No i tak jak powiedziałem, parę takich piaszczystych, fajnych plaż. I to wszystko. Jadę gdzie indziej. Niestety taka pogoda, no. Nic nie zrobimy. Fajne kaktusiki tu są. Typowa turystyczna miejscowość. Zobaczcie. Wszędzie butiki, sklepy. Tutaj kantor. Nic ciekawego. Tutaj mamy takiego chłopka. Rybak. No i oczywiście w koło pełno wulkanów wygasłych, nie? Jakby inaczej.
Wracam teraz do Arrecife. I cały czas takie widoki, moi drodzy, przez 40 kilometrów. Zobaczcie, jak tu się pogoda zmienia. Co 5 minut co innego. Teraz znowu za chmurami to jest. Ale to jest naprawdę czarna wyspa. Wszystko czarne. Zobaczcie. Wszystko czarne. Tu zamiast trawy to mają przemieloną lawę, zobaczcie. Na posesjach. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. I znowu zaczął padać deszcz. Deszcz i słońce zarazem świeci.
Próxima parada, esquina calle Mástiles.
Tak, moi drodzy, dotarłem do Arrecife, do mojego pokoiku. Zobaczcie, tu są moje toboły. No i już mam na tej włóczęgi trochę dosyć. Muszę odpocząć znowu 2-3 dni. No, tutaj mam pokój za 30 euro. No, <laughs> taki malutki, ale tam wszystko jest. Tam można sobie jedzenie brać. Tu jest szafa. Tam są drzwi wejściowe. Co to ja chciałem jeszcze powiedzieć? No na razie mam tej włóczęgi na parę dni dosyć. Spałem dwa razy pod gołym niebem, 3 dni się włóczyłem. Ja wiem, że to nie jest kanał podróżniczy, nie? Ale chcę wam trochę opowiedzieć też z mojego życia, można powiedzieć, nie? No, na tym zakończę ten filmik.
Wszyscy, którzy oglądali, bardzo im dziękuję. Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Pozdrawiam serdecznie.